W Toruniu mamy już sześć wybiegów i dwie psie toalety. Pierwsze tego typu place dla czworonogów powstały w pobliżu Starówki, gdzie występuje największy problem z psimi odchodami.
Przy Wałach Generała Sikorskiego, przy placu Dom-, na Placu Dominikańskim, przy ulicy Uniwersyteckiej, na skwerze przy dworcu P K S, przy ulicy Gregorkiewicza oraz w parku Glazja przy ulicy Waryńskiego. To jest w otoczeniu Starówki. Ale największy wybieg powstał na Rubinkowie, na ulicy Niesiołowskiego, największy i najszerszym zakresie programowym wyposażony, oraz na ulicy Kolankowskiego.
Pierwsze wybiegi dla psów powstały na wniosek mieszkańców. Torunianie mówią, że takich miejsc dla czworonogów powinno być w naszym mieście więcej.
No myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Jak najbardziej popieram coś takiego.
Przynajmniej mają gdzie się psiaki wybiegać.
Bardzo fajne miejsce, no ale niechby każdy tu przychodził. Nie chodził tak po starówce i zabrudzał, bo praktycznie gdzie się idzie, to coś fajnego, nie wypały.
Nie będą na ulicach brudziły, tylko są określone miejsca i można tu sprzątnąć. Jest porządek.
Dlatego też w tym roku w Toruniu powstaną jeszcze trzy kolejne wybiegi dla psów. Zlokalizowane zostaną w miejscach wskazanych przez mieszkańców.
Na Górach Piekarskich, ulica Kraszewskiego-Słowackiego, w parku osiedlowym Maciej na Skarpie oraz przy trasie średnicowej w rejonie ulicy Kołłątaja Wiązowa.
Trzy nowe wybiegi dla psów wybudowane zostaną do końca lata.